Siemanko, z tej strony Bizon XD. W tym trudnym dla nas wszystkich czasie chciałbym Wam złożyć najszczersze życzenia bożonarodzeniowe. Przede wszystkim życzę Wam zdrowia, szczęścia, końca kwarantanny i koronawirusa, ciepła rodzinnego, samych trafionych prezentów pod choinką, miłych wrażeń podczas oglądania mojego kanału i wszystkiego, co sobie jeszcze zamarzycie. Wesołych świąt! Jeszcze mam do Was małą prośbę. Chciałbym, abyśmy jeszcze przed końcem tego roku wbili 20 subskrypcji. Oczywiście będę bardzo szczęśliwy, jeśli będzie ich więcej. Oczywiście czytajcie opis pod filmem, a teraz krótki bicik z kanału Mr.TOMIX09. Link do jego kanału w opisie, jak i na końcu filmu. Subskrybujcie i lajkujcie. Życzę miłego oglądania.